Nie ma co, wariaty, wiecie co wam powiem, to trzeba wódkę montować, bo wódki jest mało. Ja w ogóle nie czuję się nic najebany. Oni... Co ja mam kurwa za lagi?
No Ja nie wiem, jak ja drugiego zabiłem.
Co oni zrobili, kurwa, downy?
<laughs> Ja nie wiem, kiedy ja drugiego zabiłem.
Ty sobie rzucili smoka, sobie
Ja biegnę?
No, bo oni, oni chcieli
rzucili smoka B S i
Odsuwam się?
plantować w smoku.
smoka kurwa wbiegli, nie?
Ta.
Biegnę? I gram.
Kurwa durnie to są kurwa.
Spróbujcie sobie tak, siedzicie przed kompem.
Ja nie wiem, kiedy ja drugiego zabiłem.
Nie wiem, czy macie taki fotel jak ja, ale to jest dosłownie to samo.
Side okienka.
Biegniesz, odsuwaj się, podjedź i zacznij strzelać.
Kurwa.
Ja tak samo się czuję, kurwa, grając.
Dobra, nie?
Jest to!
Main.
Gdzie wódeczka jest?
Patrz coś.
Jestem maszyną, kurwa, maszyną jestem, jestem robotem.
Palą.
Transformersem jestem. Ale ich napierdolę. Pod B wchodzą, wchodzą B.
No.
Wszedł jeden. Nie, nie mam, nie mam, ale wychyl się i zajebiesz ich wszystkich. Do B S-a wszedł minus.
Jeszcze jeden.
Zajebiście, Belgu. I B S C T. I o to właśnie chodzi, widzisz, Honi? Współpraca. <laughs> Współpraca, mord. Tak mi się lać chcesz, mnie zaraz wyjebie z butów.
Ja jestem na żółtym. Ja...
Uhu! Ja bot!
Wszyscy?
Patrzyłem się na klawiaturę! That's what I'm talking about. Exactly, kurwa. Na pizdę ich wyjaśniamy, musimy to wygrać. Mi się tak chce, kurwa, lać. Honi, powiedz mi, jak to jest możliwe, że ja mam trzy razy więcej fragów od ciebie?
No to Honi.
Także mordeczki, jeżeli jesteście z Poznania, zapraszam na...
Dobra, zaproś mnie Smuga, kurwa, idziemy.
Dobra. Ty Belgu jesteś chyba, nie?
No.
No zapraszasz Smugarex?
Zaprosiłem cię, Paweł.
Nie mam już moje powiadomienie.
Co ty, Krupnik, odjebałeś?
Masz nie?
Nie mam jeszcze raz.
Co ty, Krupnik, odjebałeś? Krupnik się zeszczał, kurwa, na moją koszulkę Realu. Czy cię pojebało?
Jeszcze raz dałem.
Gościowi się, kurwa, pojebało.
Res.
No co żeś odjebał? No co żeś się odpierdolił?
I co? I co teraz? Jesteś kurwa jeden na jeden. Ja się ruszam, ty się kurwa nie ruszasz. Co ty sobie kurwa myślisz? Że co? Wiesz co to kurwa jest? To jest kurwa koszulka Realu, gościu. A co to kurwa jest? To jest plama po twojej wódce. I co ja mam teraz robić kurwa? Do prania.
Akcept.
A ty myślisz kurwa, że co? Że ja nieprzygotowany jestem? Popatrz kurwa gościu. Myślisz, że co, że ja mam jedną koszulkę? Ja nie mam kurwa jednej koszulki. Gościu, od razu ci mówię. Nie ma prawa się powtórzyć taka sytuacja,
Aha, smuga!
No.
bo cię wypierdolę do spodu, rozumiesz to?
Jesteś na shotach.
Czemu?
Jaki chuj.
Juścika gramy?
Tak. Napierdala Mike'a Tysona, kurwa.
Pytani.
Żydów. Długa jeden.
Ciemnia jest jeden. I na respie, ty kurwo jebana. Z paką.
Nasz klient naćpany.
<laughs> Smokuję ci galę.
Gala jeden, gala wchodzi.
Ja patrzę. Kurwa.
Nikt środka nie ma.
Idź Belgu, ja patrzę gala. Na mnie.
Ja mam trzydzieści pięć, to jest ten problem właśnie. O, lanowy flash.
Mida, mida jeden zrzutował.
No, dwóch wyszło midem.
Smoke jest na midzie? Flashuję mida, na prawo.
Tam idzie może Belg. O kurwa, Einlock.
<laughs>
Nice try.
Rzucam jedną memkę.
Daj mi brożu. Brożu, kurwa.
Co tam?
Rzuć memkę.
Daj broń. broń.
A co to jest za reklama?
Shocking!
A, na midzie jest.
Fly Emirates.
Shocking!
Bieg idzie.
Shocking!
Normalnie.
Shocking!
Lecimy z
Shocking!
A kurwa!
tematem.
Ty, on nie ma, on nie ma czasu.
Normalnie.
O, ta, jest blisko.
Fleszowałem.
Tam idzie awka chyba, bo...
No jest.
Ta.
Widzę to jest.
Górny. Dostał za sześćdziesiąt cztery.
Skąd, kurwa? Nawet nie wiem, skąd ja dostałem, ty. Gdzieś w besie, kurwa, strzelił z awki, nawet nie wiem, nie widziałem go, nie?
Dolny może być.
Jebana kurwo to odpalona.
trzydzieści sześć H P.
A W P zależy.
Dostał! No kurwa dostał!
Hej, co robi, ty, dawaj, hejsa.
No kurwa.
Jebany gracz też.
Niestety. Jakieś tryhardy jebane, kurwa, oni kurwa kampią jak downy.
Ta, ale kurwa, człowieku, tyle wyczekują.
Oni boją, boją się pojedynek jakiś kurwa zrobić.
Skraca.
Siemanko, co tam serdecznie słychać u was, mordy?
Daję.
Co ty myślisz sobie, ale ja mogę wyskoczyć przez okno i wrócić drugim oknem, bo ja jestem panem miłości i serca wie. Maluję i z głowy. Nie, nie ma problemu, aż się nie będziemy ciągać. Dosłownie, chciałem pomalować cały syf.
Ty, właściciel wjechał na chałupę u niego, słyszysz?
A, a tam krzesło połamane, kurwa.
Sadzić, że jakieś dymy na chacie robię. Chłop mówi, że krzesło połamane, cześć parze. Ja pierdolę kakty.
A co tam będziesz malował? Bo potem widziałem, że złamana gadka była.
Chłopie, ja muszę malować, ja muszę malować chatę całą, kurwa, cześć, bo ja ogólnie na wakacjach maluję, tapetuję i szpachluję chaty, nie?
Tak. Mm, Mega pocket, kanapka. Czy życzy pan sobie do niej ekstra ser lub bekon?
E, dziękuję.
Mhm. Do picia Mirinda czy Seven Up?
Pepsi.
Pepsi. E, Zesta- e, będzie w zestawie, czyli z e, dużymi frytkami i właśnie puszką. I jeśli chodzi o te stripsy, to możemy o nie powiększyć, dodać powiększeniu. Każde dwa stripsy po cztery dziewięćdziesiąt pięć, czyli może pan powiększyć o dwa, cztery, sześć, osiem i tak dalej.
Poprosiłbym, żeby były tak... Poprosiłbym, żeby były po prostu... Tak, poprosiłbym, żeby były tak ostre, żeby po prostu... Dosłownie, żeby mi się odechciało ostrych rzeczy więcej. Pompki? Mordo, pompki?
Dawaj pompki, dawaj pompki.
No to popatrz, to są...
Napierdalasz pompki.
Dobra, powiem tak, zrobię pięć pompek Spidermana, przysięgam. pięć pompek Spidermana, wiecie co to są pompki Spidermana? Na trzech kurwa palcach. Popatrzcie, włączę sobie podgląd i zobaczę, czy to działa.
<laughs> Krzesło rozjebane to jest. <laughs>
Pa, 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 Dracula, ty. Ktoś go chyba do tyłu pociągnął, ty.
Bez kitu, nie?
<laughs> Chyba kurwa ten, właściciel chałupy wyleciał drugi raz. I mówi, kurwa, takich rzeczy u mnie w domu nie będzie.
Ej, on żyje? <laughs> W złą stronę, proszę, proszę spać. <laughs> Proszę spać. Nie jest, pa, czołgaj się. <laughs> Chyba nie jest.
Normalnie, wariacie, to nie pierwszy raz. Teraz wam coś pokażę, popatrzcie, co się odjebało.
No patrzam.
Patrzcie na streama, co się odjebało.
Patrzam, no.
Czarny ekran. Dosłownie czarny ekran, ale rozjebałem biurko.
Nie.
Nie wiem jak... Dosłownie rozjebałem biurko pod podkładką. Jest taka kurwa dziura. Dziura!
O kurwa.
Dziura. Kurwa ty!
Ty.
Ty, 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 ty!
Nie o, nie o, te, nie o tej Anglice gadamy.
iPhone mi się zjebał! Mam biały ekran kurwa w iPhone'ie! Co jest kurwa kreski?
Zalałem całego iPhone'a. Zalałem cały tablet. Zalałem klawiaturę. Jebać! Zalałem wszystkie sprzęty elektroniczne wódką dzisiaj, przysięgam.
Ej, jak oni zadzwonią do ciebie?
Nie mam pojęcia.
Ktoś obok niego siedzi, kurwa, pa.
Kamil wariat. Zajebał sobie koszulkę Pride i chuj.
Ej, bo to jest szok. Chłop do mnie dzwoni, że już czeka. Ja schodzę na dół. Opierdalam całego streama w chuj, wiesz, po prostu odebrać zamówienie. A gościa kurwa nie ma, czaisz bazę. A chłop do mnie dzwoni, że już czeka. No to albo czeka, albo go nie ma.
Hmm.
To jeszcze nie. Dobry wieczór.
Wiesz, ja to zrobię. A ty jesteś, kurwa, chciałem cię zabić, nie?
Dobry wieczór.
Nie wierzę.
Dzięki.
Salam alejkum.
Zajebałeś miękkę, człowieku.
Nie zajeb go.
Jak Xboxa na raty? Co pan świrujesz, pawiana?
Skato, ej, zabij, zabij go sobie.
Na raty chciałbym panu zaproponować.
Xboxa na raty, dobra, ile za
Co teraz?
Masz, A W P leży.
tego Xboxa pan no chcecie?
Movement Szwecja.
Patrz.
Wie pan co, trzydzieści sześć lat po trzysta, trzysta, no dla pana może być po trzysta złotych.
<laughs> Jak wyjebał. Dobrze. Swojego tam, dawaj, jebaj, jebaj w niego.
Po trzysta złotych, trzydzieści sześć lat, to za dziesięć tysięcy to zajebista oferta w takim razie.
<laughs> Dawaj, jebnij mu w <laughs>
Biorę. Biorę w ciemno. Dobra, a pan jakiś numer konta wyśle w takim razie. Jakieś giereczki pan dorzuca do tego?
O kurwa. Movement się skończył.
Wie pan co, dorzucam jednego joypada.